A dziś kilka przypadkowych słów i zwrotów w języku angielskim, ale one nie są takie zupełnie przypadkowe. Niedawno w moich mediach społecznościowych poprosiłem Was o powiedzenie mi ostatniego słowa lub zwrotu, którego się nauczyliście, i wybrałem kilka ciekawych. Nie wszystkie one będą super przydatne, ale jestem pewien, że na pewnym etapie edukacji te słowa się przydadzą, te zwroty się przydadzą. Będzie też jeden taki zwrot, który czegoś nas nauczy. Nie tylko zwrotu, ale czegoś nas nauczy. W przyszłości mam zamiar robić takie akcje, dlatego już teraz zapraszam Cię do śledzenia moich mediów społecznościowych. To co? Gotowi? Lecimy. Pierwsze słowo od Beaty i ono wygląda w taki sposób. Wymawiamy je coś w stylu ajar, ajar, tak jakby tam był słoik, ponieważ jar in English to jest taki słoik, to może być czasem też jakiś taki pojemnik na coś, na przykład na jakieś sypkie rzeczy czy lejące się. No ale ustalmy, że jest to słoik, chociaż nie o to słowo mi chodzi. A jar is not the same as a jar, bo ten ajar, Brytyjczyk pewnie powiedziałby coś w stylu ajar, to jest przymiotnik i on oznacza uchylony. Także coś jest uchylone. Wy tego nie widzicie, ale teraz moje drzwi są lekko uchylone i to jest właśnie ajar. So we could say she left the door ajar. I następna część zdania, so her cat could come in. Tak więc jej kot mógł wejść, bo te drzwi były ajar, uchylone. Fajne słowo, ciekawe słowo, jeżeli słyszysz je po raz pierwszy, mam nadzieję, że kiedyś się przyda i właśnie skojarzysz je z tym odcinkiem, a może nawet nie znałeś czy nie znałaś wcześniej słoika, to już masz dwa ciekawe słowa. Kolejnym słowem, a właściwie zwrotem od Anety jest taki zwrot jak to find out. To find out, bardzo, bardzo popularna sprawa, nawet na takim poziomie bardzo początkowo średnio zaawansowanym. I to to find out oznacza tak dowiedzieć się, czasem tak zdać sobie z czegoś sprawę, czasem jest to synonimem z takim słowem jak to realize. To find out czasem będzie synonimem ze słowem to realize. Natomiast co ciekawe, to to find out może mieć też taką funkcję jakby zachęcającą do tego, żeby ktoś się czegoś dowiedział. Na przykład takie let's find out, czyli tak dowiedzmy się, znajdźmy na coś odpowiedź. Na przykład zrobimy sobie jakiś samolocik z papieru. Can it fly? Czy on może latać? Let's find out. Takie sprawdźmy, dowiedzmy się. Ale w przeszłości, gdy coś tam żeśmy sobie z czegoś zdali sprawę, to wtedy powiemy I found out albo I found it out. Na przykład I found out that the store was closed on Mondays. Czyli tak, dowiedziałem się, zdałem sobie sprawę z tego, poprzez być może jakieś doświadczenie pójścia tam, że ten sklep jest w poniedziałki zamknięty. Była kartka closed on Mondays. Jeżeli musisz się ty czegoś dowiedzieć, to you need to find out. You need to find out on i tutaj dalsza część zdania. You don't know that yet. Let's find out. Dowiedz się tego. Dowiedzmy się tego. Kolejne słowo, właściwie zlepek słów, takie określenie od Michała, a jest to bed rotting. I tutaj ciekawe spostrzeżenie, ponieważ tak, tego zwrotu wcześniej nie znałem. Oczywiście jest cała masa słów i zwrotów, których z pewnością nie znam.
Ale już na podstawie zobaczenia tego zwrotu i zobaczenia go w kontekście można z łatwością dowiedzieć się, o co w tym zwrocie chodzi, o co w tym określeniu właściwie chodzi. To rot oznacza tak gnić, czyli bed rotting można by zrozumieć jako gnicie łóżka, albo też taki stan, jakieś takie gnicie łóżkowie. I tutaj już można by bardzo łatwo domyślić się, że chodzi o jakieś gnicie w łóżku. Czyli prawdopodobnie ktoś jest bardzo leniwy, siedzi cały czas w łóżku, aż gnije, być może ogląda telewizję. I ten przykład pokazuje, że nawet jeżeli czegoś nie znasz, być może to nie jest powszechne, być może jest powszechne tylko w wąskiej grupie, to można to starać się przynajmniej wydedukować ze zdania. I też być może jest to efektem jakiegoś słowotwórstwa, jakiegoś powstawania zwrotów w slangu. U nas też by można powiedzieć, no gnijesz cały dzień w łóżku. Niekoniecznie, prawdopodobnie, ale niekoniecznie będzie to powszechne w całym naszym kraju. I wracając do tego bed rotting, nie wiem, czy to jest bardzo powszechne, możesz zapytać swoich znajomych anglojęzycznych, czy znają taki zwrot, takie określenie. Ja natomiast wiem, że bardzo powszechnym zwrotem, dość często używanym, jest takie powiedzenie jak couch potato, czyli taki kanapowy ziemniak, taki ziemniak rzucony gdzieś na kanapę i on tam sobie leży. So, I'm a couch potato, to by oznaczało właśnie jestem takim leniuchem, że tylko rzucony na kanapę i mogę tam leżeć cały dzień. Anna wspomniała o czymś takim jak I did not borrow anything. Tutaj dalsza część zdania, ale akurat mi ucięło w tej wiadomości, ale być może chodzi o różnicę między borrow and lend, o tym już też nieraz wspominałem. Borrow to jest tak b, r, o, tak borrow, czyli brać od kogoś, pożyczać od kogoś. Natomiast pożyczać komuś to jest lend, dawać, lend, pożyczać komuś. Borrow od kogoś, lend komuś. To czasem jest pomieszane. I jeszcze pewnie nieraz ci się pomiesza, dlatego nie przejmuj się, oni to zrozumieją. To jest tak trochę jak uczyć i nauczać. To teach and learn. To nie jest to samo. Agnieszka wspomina o takim zwrocie jak oddly enough and we are even. To we are even jest słowem, o którym też robiłem materiał. Even może oznaczać jakby równy. To słowo może oznaczać nawet, że nawet coś tam jest jakieś. It's not even my problem. To nawet nie jest mój problem, ale we are even, jesteśmy jakby na równi, jesteśmy wyrównani, jesteśmy kwita. Natomiast to oddly enough to jest taki fajny zwrot, taki fajny zlepek na rozpoczęcie zdania, na rozpoczęcie wypowiedzi. Takie nasze co dziwne albo dziwnym trafem i tutaj dalsza część zdania. Na przykład oddly enough, despite the forecast, czyli takie co dziwne, dziwnym trafem, pomimo, forecast to jest ta, zapomniałem, forecast to jest prognoza pogody. Ogólnie jakaś prognozowanie, forecast. We ended up having sunny weather all day. Czyli dziwnym trafem, pomimo prognozy pogody, mieliśmy słoneczną pogodę cały dzień. Takie co dziwne, dziwne, to się wydaje dziwne, prawda? Bo miało być inaczej. Oddly enough. Oddly, odd to jest coś dziwacznego, coś dziwnego, coś takiego niespójnego z jakąś przyjętą normą. Czyli takie wystarczająco dziwaczne. No, ciężko by to było przetłumaczyć słowo po słowie. I jeszcze na sam koniec mojej listy od Katarzyny. My last word I remembered was subconscious. I to słowo subconscious to było na moim poniedziałkowym live'ie. Wspominałem o tym słowie.
Ono wydaje się trudne, subconscious, można powiedzieć subconscious, subconscious, prostsze niż się wydaje, tak trudno trochę napisane. Ono oznacza coś podświadomego, na przykład subconscious mind to jest po prostu podświadomość. I można by powiedzieć my subconscious mind tells me I should not do this. Czyli, że ja czegoś tam nie powinienem robić i to mi podpowiada mój subconscious mind, czyli moja podświadomość. Albo I did it subconsciously, czyli ja to zrobiłem podświadomie. Without my control, without my will. Tak jakby bez własnej woli. Subconsciously. Fajne słowo, zwłaszcza jeżeli interesujesz się jakimś rozwojem osobistym, tego typu rzeczami. Więc mam nadzieję, że udało mi się kilkoma tymi słowami Ciebie zaskoczyć. Oczywiście nie były to wszystkie, jeszcze postaram się zrobić drugą część, tam dokładnie pogrzebię w wiadomościach. Jeżeli Twojego akurat słowa czy zwrotu nie przeczytałem, pominąłem, na pewno zrobimy drugą wersję, więc spokojnie. Jeżeli Ci się podobało, standardowo zostaw coś po sobie. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!